Urszula Kowalska. Spacer Piotrkowską. Wejdź na Piotrkowską z rodziną i pokaż im z dumną miną domy, pomniki, wystawy, aleje gwiazd z ludźmi sławy. Śmiało idź po trakt ten cały, to zabytek niebywały. A gdy się zatrzymasz chwilę, będziesz zaskoczony mile. Podnieś wzrok, bo tam wysoko każdy detal cieszy oko. Kwiaty, liście, drzewa, ptactwo, w kamień zaklęte bogactwo. Siądź na ławce przy Tuwimie lub zatrzymaj się przy Mimie. Czterech kilometrów z plusem nie przeskoczysz jednym susem. Wreszcie podnieś dumnie głowę, po ulicy tej w połowie żadna inna nie dorasta. To jest wizytówka miasta.